Strażacy to ludzie renesansu. Tak się mówi o osobach łączących wiele zainteresowań i talentów. Zwłaszcza druhowie z ochotniczych straży pożarnych mają zdolność do pozyskiwania, modernizacji i utrzymywania bardzo ciekawych pojazdów. Przykładem są wozy gaśnicze na bazie niesławnych hydromilów. Młodszych widzów informujemy, że to dawne pojazdy do rozpędzania tłumów. Dzięki adopcji tych ponurych wozów przez strażaków udało się odczarować ich wizerunek i dzisiaj są poszukiwanymi okazami kolekcjonerskimi.
Ten wóz, który stoi tutaj za mną, zakupiłem od O S P Okrzeja spod Lublina. Jestem kolekcjonerem pojazdów zabytkowych. Mając jakąś gotówkę, postanowiłem, że trzeba spełniać swoje marzenie. Dostałem trzy propozycje zakupu. Ten akurat, który jest z tyłu, był ciągle w podziale bojowym w O S P Okrzeja. Był sprawny, był utrzymany. Dopięliśmy targu.
A to nie było takie łatwe, bo strażacy umieją się targować. W końcu obracają środkami należącymi do lokalnej społeczności. I pozyskane środki zawsze trafiają na słuszny cel, jakim jest kolejny pojazd lub dodatkowe wyposażenie. I tu podpowiedź dla wielu mieszczuchów, którzy wyprowadzają się z miast na wieś. Chcesz mieć dobre ubezpieczenie domu od pożaru? Podaruj coś swojej O S P. To zawsze dobra inwestycja w twoje bezpieczeństwo. Fire Truck Show to impreza dla strażaków, ale także ogólnie pojętego ratownictwa. Przykładem był nietypowy samochód i jego kierowca obecny na zlocie. Co robił tam ciągnik niczym z Master Trucka? To ciekawa historia.
To jest po prostu pasjonacki pojazd. Jestem emerytowanym ratownikiem górniczym i moim marzeniem zawsze było jazda ciężarówką. I po prostu obiecałem sobie, że jeżeli Święta Barbara otoczy mnie opieką i szczęśliwie przepracuję dwadzieścia pięć lat, to spełnię swoje marzenie i zostanę kierowcą ciężarówki i uwiecznię ją na swoim samochodzie. No i <laughs> udało się.
Piękna postawa i jakże bliska sercom pożarników. Oni także często zawierzają powodzenie akcji opatrzności. Czerwony D A F nosił na sobie ciekawe motto.
To jest motto ratowników górniczych, że zawsze idziemy po żywych i nadzieja umiera ostatnia.
I tu także ratownicy górniczy mogą podać sobie ręce ze strażakami w geście wzajemnego zrozumienia. I jak tu nie lubić takich ludzi? Nic dziwnego, że trzy dni zlotu Fire Truck Show były sympatyczne i szybko upłynęły. Ale bez obaw, za rok powtórka.
Z pewnością piętnasty zlot będziemy organizować. Po prostu już, to już nawet nie chodzi o to, czy my chcemy, czy nie chcemy. Ludzie chcą. I jak można im odmówić?
Racja. Trudno ludziom odmówić tego, czego pragną. Zwłaszcza gdy to z natury jest miłe i dobre. Do zobaczenia za rok.